Po dwóch tygodniach od rozpoczęcia operacji w obwodzie kurskim ukraińskie wojska wciąż pozostają na terytorium Federacji Rosyjskiej. Czy Ukrainie udało się osiągnąć sukces? Jakie mogą być dalsze losy tej operacji? Tłumaczy analityk Ośrodka Studiów Wschodnich Andrzej Wilk. Jeśli chodzi o sytuację w obwodzie kurskim, panuje chaos informacyjny, ale jedna rzecz wydaje się nie ulegać wątpliwości.
Doszło w ciągu ostatniego tygodnia do względnego ustabilizowania, ukształtowania tam linii frontu. Ukraińcy próbują się rozpychać cały czas, cały czas są stroną inicjatywną w tym rejonie, ale już idzie im powoli i te przesunięcia są nieznaczne, przy tym są to raczej przesunięcia już w kierunku równoleżnikowe, no albo na wschód, albo na zachód trochę od terenu, który zajęli. Natomiast nie udało im się, dotychczas nie udawały im się kolejne próby przebicia dalej na północ. Także tam te wszystkie rajdy, już jest zresztą coraz mniej tych, tych rajdów, tych grup dywersyjno-rozpoznawczych, bo jednak rosyjska obrona się uszczelnia.
Nie jest jednak powiedziane, że ukraińska ofensywa w obwodzie kurskim została zatrzymana.
Sytuacja nie jest jednoznaczna. Ukraińcy z jednej strony właśnie budują umocnienia, zabezpieczają się, dodatkowo zgłosili zapotrzebowanie do państw wspierających, do państw natowskich o przysłanie większej ilości sprzętu inżynieryjnego właśnie na potrzebę działań w obwodzie kurskim, ale z drugiej strony cały czas ponawiają ataki, cały czas chcą poszerzyć, dążą do poszerzenia tego kontrolowanego obszaru i są aktywni i też nadal docierają informacje, że starają się jednak ściągnąć dodatkowe siły, żeby ten sukces, te, te działania, tą, tą swoją inicjatywę utrzymać. I w tej chwili to, to jest oceniane, tak jak wcześniej było to oceniane tydzień temu od sześciu do dziesięciu tysięcy żołnierzy ukraińskich, to obecnie szacunki są od, od, od dziesięciu do piętnastu tysięcy żołnierzy. Z sześciu głównych związków taktycznych brygad armii ukraińskiej działających na Ukrainie, trzy to są właśnie elitarne jednostki desantowo-szturmowe. Czyli to jest, to jest dla nich ważne, chcą to dalej na, napędzać. Jednocześnie prowadzą szeroko pojęte działania, no można powiedzieć o charakterze po części osłonowym, po części być może przygotowującym do, do działań na kierunku pobocznym od obecnego obszaru działań i do tego należy na przykład zniszczenie trzech mostów na rzece Sejm. Co prawda rosyjskie wojska inżynieryjne bardzo szybko stawiają przeprawy pontonowe, no ale no, to taka przeprawa pontonowa no, jest jednak no, o dużo mniejszej zawsze przepustowości niż klasyczny, nawet nieduży most.
Wciąż aktualne pozostaje pytanie o cele ukraińskiej operacji.
Jednym z takich czynników wojskowych, które uzasadniały To wejście ukraińskie na terytorium F R właśnie w takim dosyć dziwnym miejscu, bo nie stanowiącym w sumie, no, nie, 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 było te, nie był to teren, które, wejście na które było uzasadnione od strony wojskowej. Bo to nie było ani uderzenie, jakieś wyjście na tyły jednostek, na przykład jakby było to wejście do obwodu e, białgorodzkiego, no można by to było potraktować, że wówczas mogliby e, Ukraińcy uderzyć z flanki na jednostki rosyjskie e, działające pod Charko- na, na północ od Charkowa. Wówczas jak najbardziej jest to uzasadnienie wojskowe. Tu jedynym uzasadnieniem wojskowym było, było to właśnie odciągnięcie e, z frontu na Ukrainie, z tych, z któregoś, czy z jednego, czy z iluś odcinków działań na Ukrainie, tych wojsk, gdzie trzeba przyznać, no, na tym froncie ukraińskim od wielu miesięcy Ukraińcom nie idzie. I jeżeli taki był cel, albo jeden z celów działań ukraińskich, tej właśnie operacji w obwodzie kurskim, no to on na razie przynajmniej się nie powiódł. Rosjanie, e, co prawda, żeby nie dopuścić do, do jakiegoś głębszego wciąg- wtargnięcia Ukraińców w głąb terytorium F R, to wycofali część pododdziałów jak, z, z jednostek, które akurat były w odwodzie czy w rezerwie względem działań, całokształtu działań tam na Ukrainie. Natomiast były to pododdziały wyciągnięte z peryferii obecnych, nie z Donbasu, tylko głównie z obwodu chersońskiego, zaporowskiego, czy właśnie z, z obwodu charkowskiego i, i z Ługańszczyzny. I siły, można powiedzieć, że strasznie małe. Jest kilka, prawdopodobnie pięć, może sześć związków taktycznych brygad pułków rosyjskich, które delegowały swoje komponenty właśnie z Ukrainy do obwodu kurskiego, ale łącznie to jest około pięciu tysięcy żołnierzy. To jest jeden procent, niespełna jeden procent całości rosyjskich sił zaangażowanych obecnie na Ukrainie. To zresztą tak jak powtarzają od wielu dni dowództwa lokalne ukraińskie w rejonie Charkowa, czy właśnie nawet w obwodzie chersońskim, to nie wpływa, nie można mówić, że o jakimkolwiek osłabieniu potencjału rosyjskiego, aczkolwiek na przy-, w tymże obwodzie chersońskim jest od dłuższego czasu już względnie spokojnie. Stamtąd Rosjanie prawdopodobnie mogliby wycofać większe siły i przerzucić, nie, nie zrobili tego. Natomiast zaangażowali siły niedoświadczone w dużej mierze, nieprzygotowane do walki, jeszcze podejrzewam, że w większości niezgrane pododdziały z nowo formowanych jednostek, czy też z odtwarzanych jednostek, z żołnierzami z poboru, co reżim operacji antyterrorystycznej umożliwia. I większość tych sił rosyjskich, bo Oceniane są jako porównywalne liczebnie do, do zgrupowania ukraińskiego, no to stanowią właśnie ci, ci żołnierze niedoświadczeni z jakichś nowych jednostek. No jest ten kościec właśnie tego około pięciu tysięcy ściągniętych, doświadczonych z Ukrainy, którzy walczyli na Ukrainie i oni stanowią jakiś, no, no właściwie oni utrzymują to w tej chwili. To, że u, do, to oni doprowadzili do jakiegoś uporządkowania, do, do ukształtowania się tam jakiejś linii frontu i do zastopowania tego ruchu ukraińskiego.
Na chwilę obecną nie wydaje się, by Rosjanie dążyli do jak najszybszego wyparcia Ukraińców ze swojego terytorium. Wojska ukraińskie mogą jednak napotkać inne problemy wynikające chociażby z sytuacji w Donbasie.
Inicjatywa od wielu miesięcy jest po stronie rosyjskiej i w ostatnich tygodniach działania rosyjskie, zwłaszcza w Donbasie, przyspieszają. Na ile jest to konsekwencja tego, że Ukraińcy zdecydowali się przerzucić część jednostek, no niedużą, to jest, to jest no dziesięć piętnaście tysięcy żołnierzy, na inny kierunek, w ogóle niezwiązany z dotychczasowym frontem, no, no trudno ocenić. Na pewno tych sił brakuje w Donbasie w tej chwili. Takie zgrupowanie na pewno gdzieś by ten pochód, to wdarcie rosyjskie mogło chwilowo powstrzymać. Pytanie tylko, czy o to Kijowowi chodziło, czy, czy takie było zamierzenie. Na pewno to działanie w Donbasie, wrzucenie tych sił, które poszły do obwodu kurskiego, do Donbasu, nie byłoby tak spektakularne. Być może spowolniliby marsz Rosjan, być może zatrzymaliby na jakiś czas marsz na Pokrowsk. Pytanie, na jaki czas?
Rosyjskie wojska zagrażają jednemu z głównych węzłów komunikacyjnych umożliwiających Ukrainie obronę tego terytorium.
To jest Pokrowsk, miasto, w którym pozostało niespełna sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, ale do którego dochodzą i z którego rozchodzą się praktycznie wszystkie linie, główne drogi, linie kolejowe z zachodu i z centrum Ukrainy i dalej na wschód i na południe i na północ. Także jakby to nie zabrzmiało, to, to nie obecne centrum administracyjne ukraińskiej części obwodu donieckiego kontrolowanej przez Ukraińców, czyli słowiański Kramatorsk, jest tym realnym centrum zarządzania czy kierowania tą obroną ukraińską, ale właśnie Pokrowsk. I utrzymanie tego miasta i nie tyle, że, że nie oddanie go Rosjanom, czy też niedopuszczenie do zablokowania go, do przecięcia tych dróg przecież wchodzących, wychodzących, jest no, warunkiem yy, utrzymania, praktycznie jest warunkiem utrzymania ukraińskiej obrony w Donbasie.
Istnieje również drugie poważne wyzwanie dla ukraińskiej operacji w obwodzie kurskim.
Logistyka i rezerwy. Ukraińcy właściwie to było Z tym działaniem w obwodzie kurskim to podjęli bardzo duże ryzyko, wykorzystując praktycznie czy ściągając wszystkie możliwe rezerwy, według części źródeł też ukraińskich, wyciągając żywcem pododdziały z frontu, z odcinków frontu też na Ukrainie. To nie tylko to, że, że liczyli, że Rosjanie swoje wojska odciągną, ale sami to zrobili, żeby skonstruować zgrupowanie do uderzenia w obwodzie kurskim. I można wrzucić to zgrupowanie na kilka dni, ono może działać, ale później traci już swoją tak zwaną autonomiczność, a na miejscu w całości się nie zaopatrzy we wszystko i nie wyżywi. I żeby takie nawet kilkunastotysięczne zgrupowanie tam funkcjonowało, trzeba mu zbudować zaplecze logistyczne. I budowa dodatkowego zaplecza logistycznego z boku, właściwie od głównych kierunków działań, to też jest, będzie dodatkowe wyzwanie, które będzie ograniczało dalsze, podejrzewam, apetyty ukraińskie. I też będzie wskazywało na to, że prędzej czy później Ukraińcy będą musieli, nawet jeżeli Rosjanie się ich nie wyprą, to prędzej czy później będą musieli sami się wycofać. I tu jest kolejny problem. Łatwiej gdzieś wejść, niż się bezpiecznie wycofać, bo dopiero później, jeżeli Ukraińcy by byli zmuszeni się wycofywać, by się zaczęli wycofywać, to wtedy są stroną słabszą, są stroną, która się odsłania. Żeby to wycofanie było bezpieczne, trzeba było ściągnąć z innych rejonów dodatkowe siły celem zabezpieczenia tego wycofania. Mijają dwa tygodnie, a tu cały czas mamy tą pokerową zagrywkę jednak Kijowa i no i nie wiemy, czy przelicytowali, czy jednak będzie to jakiś sukces.
To wszystko na dziś. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału i zachęcamy do subskrybowania kanału O S W.